Ile razy słyszałaś, że stymulatory tkankowe działają na jakość skóry, a nie wypełniają zmarszczek? Wszystko to jest prawda, ale z jednym małym wyjątkiem. Jest taki jeden stymulator, który działa zarówno na jakość Twojej skóry, ale także daje efekt objętościowy, wypełniający. I jest to polikaprolakton. O tym, czy polikaprolakton to dobry wybór dla Ciebie i czy to dobry zabieg w ogóle, opowiem właśnie w tym filmie. Polikaprolakton to substancja, która ma swoje zastosowanie nie tylko w medycynie estetycznej, ale od bardzo dawna stosowana jest także w chirurgii, głównie jako składnik nici rozpuszczalnych, ale także jako implant. W medycynie estetycznej jest już od bardzo dawna, bo od 2009 roku. Dlatego dużo na ten temat już wiemy, czego oczekiwać, czego się obawiać, gdzie go można wykorzystać i jaki pacjent jest idealnym kandydatem do tego zabiegu. Polikaprolakton należy do grupy tzw. mocnych stymulatorów. Jego efekt opiera się głównie na reakcji biomechanicznej, co różnicuje go z innymi stymulatorami, które są dostępne obecnie na rynku. Większość stymulatorów działa w ten sposób, że wywołuje taki mikrokontrolowany stan zapalny. I w zasadzie polikaprolakton też taki stan zapalny wywołuje, dlatego że wszystko, jakikolwiek preparat podalibyśmy do skóry, taki stan zapalny wywoła jako substancja obca w naszej skórze. Natomiast polikaprolakton w głównej mierze działa na zasadzie biomechanicznej stymulacji. Co to znaczy? Wyobraźmy sobie naszą skórę i nasze komórki. Główną komórką, na której nam zależy, to jest fibroblast. Zależy nam na nim dlatego, że produkuje on właśnie kolagen, przyczepia go do siebie i dzięki niemu możemy sprawić, że ten kolagen będzie powstawał, skóra się będzie zagęszczała. W skórze starszej ta komórka fibroblastu robi się taka bardziej owalna, robi się taka bardziej obła, nie ma wypustek, które znowu nie są w stanie tego kolagenu przyczepić. Komórka młoda jest taka bardziej pofalowana. Reakcja biomechaniczna polega na takim drażnieniu, rozciąganiu tego fibroblastu. Dzięki temu ta jego forma jest bardziej formą przestrzenną, z takimi powiedzmy mackami, do których mogą się przyczepić włókna kolagenowe. Więc przede wszystkim to, co chcemy uzyskać, to właśnie ta stymulacja fibroblastu. Są oczywiście jeszcze inne rodzaje stymulacji, ale skupmy się na polikaprolaktonie, czyli na bohaterze tego filmu. W takim razie, działając polikaprolaktonem, działamy na komórki po to, żeby wytworzyć kolagen. Ale uwaga, sytuacja nie jest taka prosta. Nie chodzi tylko o stymulację kolagenu, ale chodzi o wystymulowanie tego dobrego kolagenu. A kolagenów jest cała masa. I w zasadzie, jeśli chodzi o skórę, zależy nam przede wszystkim na jednym, na kolagenie typu pierwszego. W skórze podczas tej reakcji stanu zapalnego przede wszystkim na początku wytwarza się kolagen typu trzeciego, który później jest przekształcany właśnie w ten kolagen typu pierwszego. Kolagen typu trzeciego jest taki bardziej wątły. Ta cząsteczka nie jest taka stabilna. Włókna pomiędzy tym kolagenem są takie luźne. Natomiast kolagen typu pierwszego jest tym kolagenem młodzieńczym. Jego struktura jest grubsza, jest mocniej, więcej Na centymetrze, milimetrze kwadratowym, jeśli chodzi o naszą skórę. Czyli zależy nam właśnie bardziej dlatego na tym, żeby tworzył się kolagen typu pierwszego. Dzięki temu, że mechanizm działania polikaprolaktonu nie opiera się głównie na tym stanie zapalnym, tego kolagenu typu trzeciego wytwarza się stosunkowo najmniej. Procentowo patrząc na strukturę skóry po okresie 6 miesięcy po zabiegu, kolagenu typu pierwszego, tego nowego kolagenu mamy 80%, a kolagenu typu trzeciego mamy 20%. Czyli mamy bardzo dobre proporcje, dlatego że proporcje są takie jak właśnie w zdrowej, młodej skórze. Skoro wiemy już, co stymuluje polikaprolakton i w jaki sposób to robi, zastanówmy się, co dzieje się z preparatem po podaniu do naszej skóry. Musicie dowiedzieć się jednej ważnej rzeczy. W preparacie oprócz polikaprolaktonu jest także karboksymetyloceluloza, która dodaje na początku objętości. To ona jest odpowiedzialna za to, że zaraz po wykonaniu takiego zabiegu widzimy tą różnicę na twarzy, widzimy podniesienie tkanek, widzimy podniesienie skóry i dzięki temu efekt mamy zauważalny od razu po zabiegu. Natomiast w czasie, przez najbliższe 3 miesiące po zabiegu, procent karboksymetylocelulozy, która się utrzymuje w skórze, spada. Ale co się dzieje z preparatem i z kolagenem? Żeby fibroblast zaczął pracować, potrzebuje czasu. I on potrzebuje właśnie tych 2-3 miesięcy do tego, żeby zacząć ten kolagen produkować z większą mocą. I w momencie, kiedy karboksymetyloceluloza zaczyna się w naszym organizmie wchłaniać i ten efekt zaczyna stopniowo zanikać, na zakładkę w tym samym momencie, pokażę to może jak taki tutaj krzyżyk, zaczyna nam narastać nasz własny kolagen, który tworzy się wokół tej cząsteczki z polikaprolaktonem. I dzięki temu mamy ten efekt objętościowy w tym właśnie miejscu podania samego polikaprolaktonu. Polikaprolakton także po czasie zostaje wchłonięty, zostaje zmetabolizowany, po prostu rozkłada się do dwutlenku węgla i wody, jak z reguły wszystko, i po prostu nie zostaje po nim śladu. Ale kolagen, który się wytworzy, utrzymuje się bardzo długo, bo jest to nasz, ten młodzieńczy, piękny kolagen typu pierwszego. W takim razie mogę krótko to podsumować w ten sposób, że supermocą polikaprolaktonu w porównaniu do innych preparatów jest to, że oprócz stymulacji daje także efekt wypełnienia. Wydawać by się mogło, że mamy wszystko. Mamy stymulację, mamy objętość. Gdzie więc jest haczyk? Haczyków i minusów polikaprolaktonu jest kilka. Pierwszy z nich dotyczy objętości. Zabieg różni się od zabiegu wypełnienia kwasem hialuronowym. Tutaj w tym wypadku, mimo że mamy tą objętość, nie robimy takiej idealnej korekty tak jak chcemy. Pracujemy z taką niedokorektą. Dlaczego? Dlatego, że po czasie, po tych 3 miesiącach ten kolagen się nam nadbudowuje i sam preparat, sama ta objętość zwiększa się o około 20-30%. Dlatego musimy o tym pamiętać podczas zabiegu i nie oczekiwać idealnego wygładzenia danej okolicy albo wypełnienia danej okolicy. To znaczy, że trzeba doskonale znać preparat przed wykonaniem takiego zabiegu, a także Zaufać lekarzowi co do swoich oczekiwań, że ten efekt będzie ładniejszy po 3 miesiącach w stosunku do tego, jak opuszczamy gabinet zabiegowy. Drugi haczyk, preparatu nie da się rozpuścić. Jeśli okaże się, że efekt nam się po prostu nie podoba, że nie tak sobie wyobrażaliśmy to, co chcemy zrobić i poprawić na swojej twarzy, nie możemy użyć niczego w zasadzie, co by rozpuściło preparat, bo takiej możliwości po prostu nie ma. Trzeci haczyk jest taki, że preparatu nie możemy podać na wszystkie obszary na okolice na naszej twarzy. Przede wszystkim nie możemy podać preparatu na okolice dolnej powieki, a także nie na okolice ust. Natomiast bardzo fajnie sprawdza się w części środkowej policzka, w części bocznej policzka, przy okolicy skroni, przy okolicy żuchwy, czy przy brustach nosowo-wargowych i dołach nadkłowych. Czwarty haczyk jest taki, że nie powinniśmy podawać preparatu tam, gdzie wcześniej był podawany kwas hialuronowy. Nawet jeśli było to dawno temu i ten kwas hialuronowy jest w takiej, powiedzmy, resztkowej formie. To dlatego, że polikaprolakton może zbyt mocno zareagować z tym kwasem hialuronowym. To znaczy, że może, powiedzmy, napuchnąć za bardzo obficie i może to wyglądać bardzo nieestetycznie. Czasami wydaje nam się, że ten zabieg z kwasem hialuronowym był wykonywany bardzo dawno, typu 4-5 lat temu. Natomiast wiemy, że w niektórych okolicach kwas hialuronowy może utrzymywać się naprawdę długo i nawet te resztkowe ilości tego kwasu hialuronowego mogą zareagować z polikaprolaktonem. W takiej sytuacji to, co należy zrobić, to rozpuścić te pozostałości kwasu hialuronowego i dzięki temu uzyskujemy większą kontrolę nad tym, co się dzieje po zabiegu z polikaprolaktonem i już nie ma tego nadmiernego obrzęku w tej okolicy. Żeby nie zostawić Was z samymi haczykami i negatywami, powiem Wam, że jest jeden duży plus polikaprolaktonu. Przede wszystkim jest to czas utrzymywania się efektu i ten czas utrzymywania się to jest aż 2 lata. Jeśli natomiast okaże się, że po zabiegu, po tych 3 miesiącach cały czas widzimy drobną niedokorektę, że ten kolagen nam się nie wystymulował tak mocno, jakbyśmy chcieli, możemy zabieg powtórzyć, ale nie wcześniej niż po 3 miesiącach w tej samej okolicy zabiegowej. Czy czas utrzymywania się polikaprolaktonu to jest jedyny plus tego zabiegu? Absolutnie nie. Dodatkowym plusem jest to, że preparat nam nie migruje, co różnicuje go do kwasu hialuronowego. Drugim plusem jest to, że nie puchnie. No chyba że jest w tym samym miejscu co kwas hialuronowy. <laughs> Czy zatem każdy może wykonać sobie taki zabieg z polikaprolaktonem? Przede wszystkim do zabiegu trzeba być absolutnie zdrowym. Już nie będę wspominać o tym, że trzeba być zdrowym pod kątem infekcji, opryszczki czy stanu skóry w miejscu iniekcji, ale przede wszystkim w przypadku tak mocnej stymulacji zależy nam na tym, żeby nie było żadnych chorób autoimmunologicznych ani onkologicznych, dlatego że w takiej sytuacji możemy nie do końca przewidzieć, jaka będzie reakcja w danym miejscu danej stymulacji i możemy na przykład doprowadzić do niekontrolowanego wzrostu kolagenu, a przez to w danym miejscu nie do końca dobrego efektu estetycznego u pacjenta. W sytuacji, kiedy mamy choroby autoimmunologiczne albo choroby onkologiczne, mamy do wyboru także inne mocne stymulatory, które mają dużo większy profil bezpieczeństwa. I o tym opowiem Wam w innym filmie. No dobra, ale skoro polikaprolakton łączy w sobie cechy wypełnienia i stymulacji, to czy kwas hialuronowy, który daje nam tylko tą objętość i wypełnienie, nie będzie już potrzebny? Absolutnie nie. Są miejsca, które będą niezastąpione na ten moment dla kwasu hialuronowego. I jest to przede wszystkim okolica Doliny Łez, a także usta i modelowanie ust. Poza tym nie każdy pacjent będzie potrzebował stymulacji, ale może potrzebować wypełnienia. Czasami jakość skóry jest tak dobra, że nie ma potrzeby, żeby ją dalej podkręcać i nakręcać, ale po prostu mamy ubytki objętościowe wynikające z naszej genetyki albo po prostu z procesów starzenia się, ale jest to tak specyficzne dla pacjenta, dla danego regionu, że potrzeba tam tylko i wyłącznie wypełnienia. Poza tym pamiętajmy, że każdy pacjent jest inny, każdy pacjent ma inne potrzeby, inne wskazania i zawsze przed jakimkolwiek zabiegiem musimy to wszystko rozpoznać, przeanalizować, czego potrzebuje pacjent, jaka jest skóra, jakie są oczekiwania i czy nie ma przeciwwskazań. Dlatego zawsze będzie miejsce dla każdego produktu, tylko trzeba odpowiednio go dopasować do danego pacjenta. Pamiętajcie także, że nie zawsze mocny i najmocniejszy znaczy najlepszy. Najlepszy stymulator jest taki, który dopasowany jest do nas. A skoro mowa już o mocnych stymulatorach, to teraz jest ten moment, żebyście zobaczyli, jak wykonuję zabieg z tym mocnym kwasem polimlekowym u pani Doroty. Zapraszam gorąco do obejrzenia. Film wyświetli się w lewym dolnym rogu. Lewy to jest ten.
Nie,
Tu. <laughs> Dzięki.
Jeszcze raz.
Nie, się było dobrze.